Wirus czytania, odcinek 66. Kolejny filmik, który nagrywam z Berlina i który, mam nadzieję, że choć trochę pokazuje Państwu rytm tego miasta w kontekście właśnie literatury. Dzisiaj jestem pod Rotes Rathaus, a więc pod Czerwonym Ratuszem. Pokazuję Państwu budynek ogromny, bo oczywiście stoję przed nim z przodu, ale gdybyśmy obeszli ten budynek dookoła, to ten spacer troszeczkę by trwał. Pokazuję ten budynek nie bez powodu, ponieważ jesteśmy też na Alexanderplatz. Proszę zerknąć, tutaj próbuję Państwu pokazać też tło. Słynna wieża telewizyjna. No i oczywiście słyszymy też dźwięki miasta, a więc policyjne sygnały. I choć te policyjne sygnały przeszkadzają mi w nagrywaniu, to może dobrze się stało, że właśnie słyszymy dźwięki policji, ponieważ, proszę Państwa, stoję przed owym Czerwonym Ratuszem nie bez powodu. Jeśli Państwo oglądaliście serial Babylon Berlin i jeśli Państwo czytaliście dostępną po polsku pierwszą część kryminalnej serii Volkera Kutschera Śliska sprawa, to wiecie Państwo, że komenda główna policji, w której dzieje się dosyć dużo scen, w której to pracuje komisarz Gereon Rath oraz Charlotte Ritter, mieści się właśnie w tym budynku. To właśnie Czerwony Ratusz odgrywa komendę główną policji w czasach Republiki Weimarskiej. Z policją berlińską się nie umawiałam, że akurat będzie tutaj przejeżdżała, ale w pewnym sensie to oddaje klimat właśnie <laughs> potencjalnie tego policyjnego budynku. Oczywiście trochę sobie żartuję, ale to jest też ciekawe właśnie, jak można chodzić, spacerować po Berlinie śladami różnych tekstów kultury. I tutaj właśnie nawiązując do powieści Volkera Kutschera i do właśnie wspaniałego serialu Babylon Berlin, który jest inspirowany tą serią kryminalną. Tak jak powiedziałam, to tutaj dzieją się właśnie Te sceny, które oglądamy, te sceny, które są właśnie przed budynkiem, które są właśnie w momencie, kiedy podjeżdżają jakieś samochody. Natomiast jeśli mówimy o wnętrzu, to wnętrze tej komendy policji odgrywa ratusz w Schönebergu. Więc to też jest bardzo ciekawe. Ten ratusz też chciałam Państwu pokazać od środka, no ale ponieważ mamy teraz pewne ograniczenia związane z koronawirusem, nie chciałam <laughs> tam wchodzić i nagrywać filmiku, no bo jednak byłaby to troszeczkę przesada w kontekście owych ograniczeń. Ale dlaczego warto ten serial oglądać? Na pewno dlatego, i dlaczego warto tę książkę czytać? Na pewno dlatego, że znakomicie pokazuje to, co właśnie wtedy, pod koniec lat 20., na początku lat 30. zaczyna niszczyć Berlin, a więc właśnie dochodzenie do władzy faszystów, a więc właśnie rodzenie się nienawiści, a więc właśnie te różnice społeczne i klasowe, które wpływają w tym momencie na naszych bohaterów, ale i też znakomicie w tej książce i w tym serialu, który, tak jak powiedziałam, wiernie nie odzwierciedla treści książki, jest nią inspirowany, ale na pewno w obu przypadkach, i w serialu właśnie, i w książce znakomicie widać te wspomniane różnice klasowe. Znakomicie widać te przynajmniej dwa oblicza Berlina, te oficjalne, instytucjonalne, ale i te podziemne, mroczne, ale i te podziemne, ekscytujące, pełne pożądania, pełne różnego rodzaju barów, w których właśnie jest dużo różnych używek, dużo różnych przyjemności, chociażby natury seksualnej. To też w tym serialu znakomicie widać. Ale to, co Kutscher świetnie pokazał i to, co tak znakomicie widać właśnie w Babylon Berlinie, czyli w serialu, to właśnie to zagrożenie, o którym wspomniałam, to rodzenie się, odradzanie się, gdybyśmy spojrzeli z perspektywy współczesnej, gdybyśmy tak czytali właśnie ten serial współcześnie, czyli z dzisiejszej perspektywy odradzanie się, wtedy w serialu rodzenie się faszyzmu, ale i też, proszę Państwa, znakomicie widać te różnice klasowe, które powodują, że ludzie zaczynają przeciwko sobie występować. Mamy tutaj znakomicie też pokazane to zderzenie grup, które stają po stronie faszyzmu z socjalistami, z lewicą, która wychodzi na ulicę, która protestuje przeciwko biedzie. Mamy też znakomicie pokazane instytucje, które nie stają po stronie zwykłego obywatela, ale mamy też pokazane świetnie determinację chociażby kobiet, które w postaci głównej bohaterki postanawiają zrobić wszystko, aby właśnie wyrwać się z pewnego impasu, który przygotowało im życie. Przypominam, że Charlotte z jednej strony marzy o tym, żeby zostać detektywem i dąży do tego za wszelką cenę skutecznie. Jest niezwykle inteligentną osobą, niezwykle pracowitą, ale też pracuje w roli takiej, można powiedzieć, ekskluzywnej, wyszukanej kobiety do towarzystwa oferującej usługi seksualne. Widać też w tym serialu znakomicie ten rytm i energię miasta, też tę energię, która jest cały czas obecna w mieście, jest cały czas obecna w Berlinie. Polecam Państwu bardzo zarówno serial Babylon Berlin, jak i właśnie książkę Volkera Kutschera Śliska sprawa. Spod Czerwonego Ratusza na Alexanderplatz opowiadałam Państwu krótko o serialu i o książce.